Słuchajcie, chciałem Wam zaprezentować miejsce, które pokazywałem Wam kilka lat temu. Nakręciliśmy tu film, studzienka wypijająca woda z chodnika, później pewien odkrywca, miejscowy właściciel kilku tu obiektów przyjechał koparką, zasypał to, a to jest efekt właśnie jego pracy. Szyb kopalni Herman chciał po prostu wytrzeć, zatrzeć wszelkie ślady, że to była kopalnia i że stąd można dojść do Ludwikowic, że można wyjść w Ludwikowicach po drugiej stronie góry. Jest to szyb kopalni Herman. 16 km podziemnych chodników. Jest to ostatnie wejście i prawdopodobnie zajęło nam trochę trudu, żeby to odnaleźć, ale pokazujemy Wam prawdopodobnie po raz ostatni. Wejście do kopalni Herman. Wejście do niego znajdowało się tu na tej wysokości. Teraz wiadomo, koparki zrobiły swoje, cały teren jest przeplantowany. Słyszałem kiedyś plany od tego pana, że on zrobi wszystko, żeby ludzie z pieniędzmi przyjeżdżali tylko do jego obiektów, nigdzie indziej. Żeby takie obiekty nie istniały, żeby taki Kwiecień nie miał możliwości oprowadzania za darmo ludzi po takich obiektach. Wprowadzam Was do takiego obiektu, pokazuję Wam prawdopodobnie po raz ostatni wejście do kopalni Herman. Dobra, dobra. Wejdziesz? W tym szybie już kiedyś byliśmy, już Wam tu go pokazywałem wewnątrz, ale teraz historia związana właśnie z tym szybem. Miałem jej nigdy nie ujawniać, ale teraz jak widzę, co się dzieje, po prostu przyszedł czas na to, żeby opowiadać. W 1949 roku wojsko polskie, polskie służby, rosyjskie służby znalazły bardzo, bardzo duży depozyt na tym terenie. Bardzo dużo kosztowności były między innymi sztabki ze złotem. I do tego szybu właśnie wjechał transport. Polscy żołnierze, żeby to nie wpadło w łapy Rosjan, przywieźli to tu. To nie były tylko skrzynie ze złotem, ale było bardzo dużo dokumentów. I właśnie wykorzystali jeden z szybów starej kopalni w Ludwikowicach, bo to, co znaleźli, znaleźli właśnie na terenie zakładu zbrojeniowego w Ludwikowicach. W 1949 roku akcja polskich żołnierzy zapobiegła wywiezieniu wszystkiego w głąb Rosji. Efekt tego zawału to jest właśnie wysadzenie Wysadzenie przez nich, no, wysadzenie przez nich tego wejścia i tego chodnika. Jednak w tamtą stronę <clears throat> kilku śmiałków, z którymi miałem okazję tu być, przycisnęliśmy się do poziomego chodnika prowadzącego w kierunku właśnie Ludwikowic. I co się okazało? Doszliśmy do szybu górniczego kopalni Herman. Wybuchła wtedy wielka, gigantyczna afera. Groził mi za to wyrok sądowy, że właśnie takie rzeczy robię. I teraz osoba, która wie o tym, były SBK, który wie o lokalizacji tego skarbu, który został tu schowany, dopuszcza się do... Nie jestem pewny, czy on, czy jego koledzy, ale dopuszczają się do dewastacji wszystkiego wokół, żeby dostać się do tego wielkiego skarbu. Albo ten skarb już został wydobyty, albo jeszcze nie. I teraz rodzi się kilka pytań. Czy cała historia powojenna tych terenów, słuchajcie, nie jest tylko właśnie po to zrobiona, żeby zatrzeć teraz, odwrócić uwagę od tego, co działo się tu po wojnie? Bo zaznaczam jeszcze raz, polskie służby wywiadowcze, żeby w ręce Rosjan nie wpadło dużo właśnie technologii niemieckiej, żeby kosztowności i skarby nie wpadły w ręce Niemiec. Nie ruszaj tego, bo dotknięcie czegokolwiek zaraz nas tu przysypie, także nie wolno żadnych kamieni dotykać. Także w każdym bądź razie służby polskie w latach 49, nawet w latach 50. byli żołnierze AK, którzy właśnie byli w służbach bezpieczeństwa, robili wszystko, żeby te kosztowności, te dokumenty nie wpadały w ręce niemieckie, znaczy w ręce rosyjskie i to chowano właśnie na terenie takich kopalni. I teraz, słuchajcie, został tylko taki mały odcinek i historia, która teraz tu się tworzy na nowo. Za parę lat usłyszymy nową historię. Ja przekazuję Wam historię, która była jako tajemnica przechowywana przez wielu z nas, ale właśnie teraz mówię o tym, że tu w 1949 roku do kopalni Herman zostały przywiezione kosztowności znalezione na terenie Ludwikowic. Nie wiem, ile było tego złota, ale natomiast chodziło o dokumenty z dokumentacją znalezioną na terenie zakładów, na terenie kopalni i one zostały przez polskich żołnierzy, nazwijmy to, schowane właśnie w tej kopalni. Przez wiele, wiele, wiele lat krążyły tu właśnie legendy na ten temat i przypuszczam, że któryś z tych kacyków zdobył na tyle środków, zdobył taką władzę, żeby teraz przeorać pół góry, zasypać wejście do tunelu i dobrać się do tych kopalni. Chodników podobnych są tutaj dziesiątki. I teraz tak, Gontowa, Moszna, Jawornik mogą być takimi właśnie skrytkami. Z jednej strony tajemnica Gór Sowich, druga wojna światowa, a tajemnica, która za tym się kryje, właśnie chowanie kosztowności na tym terenie przez Służbę Bezpieczeństwa po II wojnie światowej. Żeby to nie wpadało w ręce Rosjan. I teraz tak, walka służb wywiadowczych, czy tajemnice związane z II wojną światową, czy Niemcy, którzy to chowali na tym terenie, oni nadal są strażnikami tego wszystkiego. Pytanie pozostanie prawdopodobnie bez odpowiedzi. Także tak wygląda pozostałość kopalni Herman.
Chodnik był dużo głębszy. On został w pewnym momencie zasypany. W momencie, kiedy został odstrzelony ten chodnik, zasypany, zagruzowany, zostało tylko to wejście. Jednak hamulce tak się ułożyły z czasem, że można było przecisnąć się do chodnika, który znajduje się za nim. Jednak teraz górotwór, który tam no, pracuje, zasklepił i zacisnął to wejście.
To uskok jest.
No jest uskok, no. I teraz opowieści właśnie tych szalonych mieszkańców, którzy mieszkają w Ludwikowicach, którzy opowiadali o walce naszego wywiadu, naszych żołnierzy z Rosjanami tu po II wojnie światowej, o dziwnych Niemcach, którzy tu przyjeżdżali, przyjeżdżają do dzisiaj, o tajemnicach, o zabójstwach, o ukrywanych właśnie skarbach, właśnie w sztolniach, zaczynają dla mnie nabierać teraz realnego kształtu, że właśnie ktoś zadaje sobie bardzo dużo trudu, żeby to wszystko teraz zasypać, zrobić jakieś tam stawy przeciwpożarowe, zmienić kształt dróg i żeby do tego się nie dostać. I jest teraz znowuż dwa pytania. Czy ktoś już to wydobył, co tam się znajdowało, czy po prostu przygotowywuje sobie grunt pod wydobycie?